Patrzcie, jakie to jest mega uczciwe.
Nawet nie chcę, nie?
Patrz na to! Jakie to jest mega...
<laughs>
Najuczciwsza rzecz, jaką widziałem w tej grze.
O tu...
Ej, czekaj.
Uh, this is fair.
O kurwa. O panie. To bolało, ty.
Całkiem bolało, nie?
Bo mi dają darmowego skina do Kayle.
Po prostu wszedłem i dowiedziałem się, że mam Mystery Box od Riot.
A, no to musiałeś mieć skina na Kayle już.
Widzę, że Bucu ty też.
Jak ono zjadło!
Ale z jakiej to okazji w ogóle?
A tak sobie.
<laughs> Jak ono żre, kurwa! Ja tak, wiesz, ulti, pokaż na co cię stać. Ale nie jeden raz, a ona mnie zajebała. Widzisz?
Okej. Ja pierdolę, co to jest?
Widzisz, kurwa?
What? What? What the fuck?
No mówię!
O co w ogóle chodziło?
I to nie są tylko magiczne, to są też fizyczne. Jak się na to stankować, panie dzieju?
Ona się leczy, ona się leczy. Od chuja, kurwa, dziwka szmata się jebana leczy.
<laughs> Jak zjadła!
Ja, jak żyć? Jak żyć na nim?
O, jedzie Awer, Awer pokaże.
Gdyby nie ult, to bym ją bez problemu nastukał.
Oczywiście.
No przecież ją mogę zamienić w chomika.
Uważaj, bo ona idzie do ciebie.
No chyba zaraz się zmoczę.
Ja ją zamieniam w chomika i zabijam, no.
No właśnie widziałem.
No dostałem ulta, kurwa, od Lisandry.
No jak będzie idealna sytuacja też starczkuję jej skille i ją zabiję. Mam durpa herpa derpa. Oj.
Ja nie potrzebuję idealnej sytuacji, tylko one v one, co najwyżej.
Ale rozjebani jak psy!
Nice.
Chuj wam na imię dziwki. Wleźli mojego ulta prosto tak jak wielki, ogromny, kurwa.
A ty tam pingowałeś? Ups.
Nowe prawo pozwoli strzelać do wszystkich zwierząt ekstra. O, mogę Devila.
<laughs>
O.
Ja tam bym tobie pozwolił, gdyby to ode mnie zależało.
O tak.
Na bocie nikogo nie ma.
Strzelaj w nie, rzucaj w niego.
Nie ma nikogo na bocie.
Interesująca walka.
Całkiem. Ach, Wiktor wygrywa.
A?
O, dostał.
Ja pierdolę, co to...
On ma większy zasięg tego gówna niż ja.
Musisz się trzymać bliżej.
Podejdź bliżej.
O!
O!
To wtedy on tym bardziej mnie trafi.
Dwa do dwóch.
Nie, on mnie raz trafił do tej pory.
Pozwól się zbić.
Ty bucu, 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 bucu!
Dwa razy się trafił.
O kurwa.
Dobrze, że mamy więcej damage w early game. A on tymi tasekami na kurwia.
Dobra, nie ma flasha. Przez minutę jeszcze, wow.
<laughs> Ale wstyd.
Ty daj obserwowałeś tam?
Ta i podszedłem i spróbowałem trafić w niego kół i spróbowałem. A Evil tak spuszował lane'a, żebym przypadkiem nie dostał expa tutaj idąc, nie?
No.
Dzięki, Evil.
<laughs> Zakładam, że nie zrobił tego
<laughs>
Czego ty chcesz?
specjalnie.
Pewnie spamował ptak.
No ta, jasne, tylko że wiesz, tak od razu w creepie, żebym przypadkiem nie dostał tego expa.
O, odbijesz, ty jak się odbijesz.
Gaszany. Spamuj w nią tym ptakiem, jak już to zrobiłeś na creepach. Non stop, ptak ma być non stop wyciągnięty.
No jest!
Ja pierdolę. No to to nie ma litości na lejnie, nie?
Kurwa mać! Pierdolone pedały.
Pierdolony pedał.
Perwersyjne skurwysyny.
Do, dobrze, dobrze zrobione. Ty, Awer!
O chuj, nie wiem, nie pytaj, wypierdalaj.
<laughs>
Wypierdalaj.
Ej, ogarnijcie, zabił go już, tamten miał już na sobie narka.
Tak, a później się tepnąłem pod wieżę do klona i mnie zajebała wieża.
Do...
Mówiłem, że nie wciskam na tyle dobrze guzików, robiłem to twarzą, tak?
Chociaż, nie wiem czy wiesz.
Spoko.
Zjebałeś pedale.
Pocałuj, pocałuj mnie tak namiętnie w jajka.
Ty, Awer! What the fuck?
Dobra, kurwa, dobra, kurwa, już.
Ja jebie, on tu idzie.
Warto było spróbować, nie?
Kurwa, co to jest?
<laughs>
O, uważaj, bo tutaj macie
A sam w tym grałem przecież.
pająkuj.
Pająkuję.
Co tu się kurwa dzieje po prostu, nie? Dobrze, że on tak strasznie puduje.
Ja też buduję. Kurwa.
You can't hide behind luckies.
Ja pierdolę, rozjebiemy ich.
O, może w końcu, kurwa. Nie.
You think you run, bitch?
O, patrz, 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 gdzie on idzie, patrz, gdzie on idzie. O fuck.
O fuck.
Nie poszedł tam. A, tam, to, tam jest ward, zapomniałem.
Musisz go złapać w kokon, bałwanie. Kokon!
To się nie stanie. O, o.
Ewi, Matko Boska, nienawidzę cię.
<laughs>
Nie trafiłeś ani razu.
O, kurwa.
Except maybe everything. Fight!
No chyba ja jest robisz. O fuck.
Uciekajcie stąd lepiej.
Matko Boska, on się nie ruszał, widziałem to.
No właśnie, ten mnie zaskoczył.
Jezu Chryste, udało.
Zaskoczył mnie, kurwa.
Zaskoczył mnie nie ruszając się, nie unikając moich skillshotów po wyjściu z plamy. Antytalent, <laughs> kurwa. Ja pierdolę, to jest antytalent, sorry, ale...
A, mam cię, kurwo.
Jebać się, kmiocie.
Ło! <clears throat> To wygląda, jakby wpierdolona w niego ciężarówka.
Poniekąd tak było.
Well, poniekąd.
Wybaczcie, jeżeli kradnę, ale nie planuję tego, wiesz, tak po chamsku tylko.
Zapraszam. <laughs> Tu, tutaj jest ward.
O! Kuba! Całe dziesięć chapców.
Styka.
Chodź, zrobimy smoka.
Skurwy. Wy, wypadł na mnie Vel'Koz z krzaków, chociaż
Aber, chodź, zrobimy smoka.
Co? Ja idę jebnąć wieżę do końca.
jest chujowy, ale wywalił we mnie całe combo.
Noxus.
Ja mam teleporta zaraz, ale no musiał.
Ha! Rozjebałem kurwiaka jak psa.
Nice. O Boże! Miał tam warda.
Ten Vlad jest bullshitem, bo y, ja go nie mam jak zabić. On cały czas siedzi w tej plamie.
No.
Ej, oni nam biorą wieżę.
A co ja mam iść tam umrzeć?
Nie no, strzelać do niego z wyrzutniej rakiety.
No, możesz przyjść się bić.
O.
Kurwa, no.
Co tu jest robione w ogóle?
O nie. O fuck. To fuck.
Nie uciekniesz nigdy.
Dobra.
Matko, jaki ten typ.
Pierdolę, co za bullshit.
Ten typ jest tak ciężki. To jest po prostu męka walka z tym gościem.
Bierz, bierz parówo.
Uhu. Nie jestem parówą, jestem...
Dobra, idziemy jebnąć Xina.
Jestem bardzo wysokiej jakości kabanosem. O kurwa. Ja tam go próbuję flankować, a ten...
A ten głęboko.
No. Buczu, tchórzu.
No strzela, przecież cały czas strzelał, nie sraj.
Dupy. Dupy. Ja nie wiem już o co chodzi, ale niech będzie.
Już nie sraj bakłażanami, kurwa, spokojnie.
A... On jest silny, ale nie tak silny jak ja. Tak.
O.
O.
Smutno mi w członek teraz. I w całą resztę w sumie też.
Ja idę czyścić grzyby.
Chuja sobie wyczyść. Z gówna pedale. <laughs>
Z grzybów.
<laughs> Ja pierdolę, jaka wiązanka, no. Gratulacje.
Co, co, całkiem niezłe.
To dało mi się ponieść nienawiści. No nawet nie była nienawiść, to było po prostu słowotwórstwo.
Radosne słowotwórstwo.
Profesor Miodek daje radosną okejkę na te wulgaryzmy.
Kurwa, jakie...
Ja pierdolę, na każdym kurwa centymetrze kwadratowym są te grzyby.
Oj, nie ma buca. O.
Nie zrobiłeś tego jednak.
No nie zrobiłem tego.
Ja, ja bym reportował za takie obietnice niedotrzymane.
Dawaj gwizd, dawaj gwizd! Co ty robisz, kurwa?
Kurwo.
<laughs>
Baranie jebany.
Co ty, kurwa?
O.
O.
Ta, a to jest jakaś bzdura, ty, przecież to nie powinno tak wyglądać.
Dobry gracz, dobry gracz.
To była kom...
<laughs> To nie jest może aż tak złe jak F K, ale całkiem blisko.
Ja nawet nie zdążyłem.
Ja uciekam, sorry.
Jezus Maria. Aż nie wiem, co powiedzieć.
Zgwałcony w dupę.
Ja idę do ciebie. Jestem, jestem, jestem tutaj, no.
O.
Tylko ci zapakował to, kurwa.
I
Nie, ja...
Twoją włócznię.
ukradł!
Ta, ukradł.
Nie, zabił.
Kurwa, zajebał mu jedną trzecią damage'a tym jednym lepem.
No, on po prostu jak się we mnie wdaszował, to wsadził mi prosto w dupę, przeszło mi przez gardło.
Jednym lepem? Nie, no i straszysz go, ty łajzo!
Yeah.
Przecież już wcześniej uciekała Łajzo.
Baranie, jak cię zobaczyło, to zaczęło uciekać.
Łaj, łaj, łaj.
Nie, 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 nie.
Nie, nie wszystkich może zabić.
To niemożliwe.
Możliwe, uwierz mi.
Uwierz mi.
What? Niggas.
Pięknie. Piknie, po prostu piknie.
Wybacz, jeżeli to była kradzież, chociaż wydaje mi się, że nie.
<laughs> No spoko, tankowałem go dla ciebie. <laughs> Jezu, kurwa. O, o co to za pieniądze? Pff.